Znajdujemy się na Placu Litewskim w Lublinie i obserwujemy przebieg wydarzeń związanych z promocją lubelskich uczelni wyższych.
Jest z nami pani prorektor, pani Ewa Trzaskowska. Proszę nam powiedzieć, co to dzisiaj tutaj jest za impreza.
Witam serdecznie. Dzisiaj po raz pierwszy dni otwarte wszystkich uczelni lubelskich odbywają się na Placu Litewskim w ramach Międzynarodowych Dni Młodzieży 2023. Naszym dzisiaj zadaniem i takim przesłaniem jest to, aby przekazać, zachęcić młodzież Lublina do studiowania w Lublinie.
A dlaczego właśnie Katolicki Uniwersytet Lubelski Jana Pawła II?
Oczywiście chcieliśmy podkreślić swoją wyjątkowość, swoje podejście, bardzo takie prostudenckie, możliwość rozwijania swoich pasji w kołach naukowych, ale również w różnych stowarzyszeniach, fundacjach itd.
To co Was tu dzisiaj sprowadza?
Chcieliśmy po prostu pooglądać, jakie są oferty studiów tutaj w Lublinie.
Powiedz nam, dlaczego tutaj przyszłaś?
Interesuję się studiami w Lublinie i na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim.
Byłaś u nas na stoisku?
Byłam, oczywiście.
Jaki kierunek Cię interesuje?
Muzykologia w głównej mierze.
Czyli jest u nas na KUL-u, także jesteś zainteresowana.
Tak, bardzo.
Jakimi kierunkami jesteście zainteresowane?
Znaczy my wszystkie co innego, ale ja akurat coś związanego z historią.
Widzę, że tutaj roznosicie ulotki, ogólnie zajmujecie się promocją uczelni. Czy KUL cieszy się zainteresowaniem?
W sumie tak. Bardzo chętnie ludzie przychodzą do stanowiska biotechnologii, ale również właśnie tutaj do informatyki, drukarka 3D, architektura. Naprawdę budzi zainteresowanie, chętnie biorą ulotki, więc naprawdę myślę, że są ludzie zainteresowani.
Tak, też tak myślę i też dużym zainteresowaniem cieszy się nowy kierunek, który otworzył się na KUL, pielęgniarstwo. Też dużo studentów o to pyta.
Tak, a mnie właśnie dużo osób pyta na przykład, jaka jest atmosfera na KUL-u, jak się tu studiuje i ogólnie jaki jest Lublin do studiowania.
Z nami jest pan Krzysztof Żuk, prezydent miasta Lublin. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie prezydencie, dlaczego warto studiować w Lublinie?
Bo po pierwsze miasto jest fajne, gwarantuje Wysoką jakość życia i ciekawy okres studiów, ale to, co najważniejsze, uczelnie świetnie kształcą. Tu na miejscu mamy to, co jest nam najbardziej potrzebne, czyli z jednej strony dobrze kształcimy, z drugiej strony tworzymy coraz bardziej atrakcyjne miejsca pracy i po trzecie miasto jest dobrze zwymiarowane z punktu widzenia naszych potrzeb. I nowoczesna infrastruktura techniczna, i społeczna, i aktywne życie kulturalne, i generalnie ta jakość życia szeroko rozumiana również już wtedy, kiedy zakładamy rodziny i staramy się mieć dostęp do żłobków, przedszkoli, szkół, to wszystko w Lublinie jest. Wybierajmy Lublin i zostańmy w Lublinie.
Tak. I ten komentarz pana Krzysztofa Żuka, prezydenta miasta Lublin. Bardzo panu dziękuję. Jak zachęcić studentów do studiowania na KUL-u? Co może ich skłonić do tego?
Ja zawsze podkreślam, że to jest naprawdę wyjątkowa uczelnia, dlatego że no wiadomo, wykształcenie można zdobyć wszędzie, ale my, ja jestem głęboko co do tego przekonana, dajemy coś więcej, dajemy takie poczucie wspólnoty, współpracy. Ważne jest to, że to jest uczelnia katolicka, oczywiście otwarta w rozumieniu takim, że każdy może tu być studentem, czy jest katolikiem, czy też nie, ale że się nawzajem szanujemy. A ten szacunek jest niezwykle istotny teraz w relacjach międzyludzkich i myślę, że te relacje, ta wspólnota to jest takie coś wspaniałego na KUL-u, że tu można się po prostu rozwinąć bardziej.
I chyba nie ma lepszej rekomendacji niż opinia studentki, absolwentki KUL-u.